W starożytnym Rzymie gladiatorzy byli znani nie tylko ze swojej odwagi w walce, ale również stali się gwiazdami swojego czasu. Byli odpowiednikami rockowych gwiazd, pożądani i podziwiani, nawet przez najbardziej purystyczne kobiety w społeczeństwie. Dziś w tym filmie zanurzymy się w fascynujący świat rzymskich gladiatorów. Odkryjemy sekrety, które skrywali, od swoich skromnych początków po miejsce w rzymskiej elicie, a także ciekawą praktykę, jaką było używanie ich potu i krwi jako afrodyzjaku. Ale to nie wszystko. Przygotuj się na poznanie zaskakujących historii, które zmienią twoje postrzeganie tych legendarnych wojowników. Jeśli chcesz odkryć tajemnice starożytnego Rzymu, zostań z nami do końca. Zanim zaczniemy, upewnij się, że zostawisz super like i zasubskrybujesz nasz kanał, aby nie przegapić żadnych szczegółów o historii Rzymu. Zaczynajmy! Pomimo tego, że większość gladiatorów była niewolnikami lub więźniami, niektórzy wolni mężczyźni, pochodzący z najniższych warstw społecznych, postanowili sprzedać się jako gladiatorzy. Był to drastyczny krok, ale nie wszyscy gladiatorzy byli uważani za osoby niskiego statusu. Na przestrzeni lat gladiatorzy zdobywali uznanie za swoją odwagę. Obywatele Rzymu zaczęli ich podziwiać, a nawet uważali za prawdziwe gwiazdy rozrywki. Zwycięstwa na arenie mogły sprawić, że gladiator stał się postacią pożądaną przez rzymskie kobiety, które widziały w nim nie tylko bohatera, ale także symbol siły i męskości. Jednak pomimo tej sławy, gladiatorzy wciąż byli uważani za ludzi hańby, co nadawało im bardzo niski status w społeczeństwie. Byli traktowani jak zwykli pracownicy, mimo że czasami otrzymywali podziw i pożądanie wielu. W starożytnym Rzymie krew i pot gladiatorów nie były postrzegane tylko jako oznaki wysiłku i odwagi, ale również stały się towarami luksusowymi. Pot gladiatorów, zbierane podczas ich walk, uważano za perfumy wysokiej klasy. Przechowywano go w butelkach i sprzedawano jako ekskluzywny kosmetyk, szczególnie wśród kobiet z rzymskiej elity. Ale to nie koniec. Krew gladiatorów miała również mistyczną wartość. W rzymskich małżeństwach istniał szczególny rytuał, pot i krew upadłego gladiatora były używane do poświęcenia małżeństwa. Mówiono, że użycie miecza nasączonego tą krwią na włosach zapewni długie i owocne życie małżeńskie, pełne dzieci. Ten magiczny symbolizm związany z krwią gladiatorów pokazuje, jak głęboko ich obecność na arenie wykraczała poza walki fizyczne, czyniąc ich niemal mitycznymi postaciami w kulturze rzymskiej. Pomimo niskiego statusu, gladiatorzy mieli nieoczekiwaną rolę poza areną, byli wynajmowani jako osobiste ochroniarze. Ci wycofani wojownicy, przeszkoleni do walki, byli idealni do ochrony rzymskiej elity, zwłaszcza w trakcie podróży lub w niebezpiecznych sytuacjach. Jednak to, co naprawdę sprawiło, że figura gladiatora stała się jeszcze bardziej atrakcyjna, to pożądanie, które wzbudzali. Wiele bogatych kobiet nie tylko wynajmowało ich do ochrony, ale także, w tajemnicy, miały z nimi romanse.
Był to fenomen, który zwiększał mistykę wokół tych wojowników. Gladiatorzy stali się symbolami władzy, atrakcyjności i niebezpieczeństwa. Ich sława rosła, a poza byciem tylko ochroniarzami, stali się przedmiotami pożądania wyższej klasy, którzy nie wahali się wykorzystywać okazji, by być blisko nich. Chociaż mniej powszechne niż ich męscy odpowiednicy, istniały gladiatorki, które podobnie jak gladiatorzy były silnie seksualizowane przez rzymskie społeczeństwo. Te kobiety walczyły na arenie, ale w przeciwieństwie do mężczyzn nie nosiły długich tunik. Zakładały stringi, które nie tylko podkreślały ich sylwetkę, ale także czyniły je wizualnie uderzającymi postaciami dla widzów. Brak kasków u gladiatorek również odgrywał rolę w tej seksualizacji, ponieważ ich twarze i fryzury były odsłonięte, co czyniło je symbolami piękna i siły jednocześnie. Walki gladiatorek, choć mniej częste, odbywały się zwykle na prywatnych przyjęciach rzymskiej elity, gdzie luksus i rozpusta rządziły. Gladiatorki walczyły nie tylko o życie, ale także stanowiły formę wizualnej rozrywki dla bogatych i potężnych, którzy cieszyli się, widząc je walczące nie tylko z powodu umiejętności, ale także dla wizualnej prowokacji, którą wywoływały. Jedną z najbardziej fascynujących historii o związku gladiatorów z rzymską elitą jest opowieść o Faustynie Młodszej, żonie cesarza Marka Aureliusza. Według rzymskich historyków, Faustyna była tak przyciągnięta przez jednego gladiatora podczas parady wojowników, że jej pasja do niego była tak silna, że zachorowała. Cesarz, zmartwiony zdrowiem swojej żony, skonsultował się z wróżbitami, by dowiedzieć się, co powinien zrobić. Wróżbici doradzili mu, aby gladiator został stracony, ale przed jego śmiercią Faustyna upewniła się, że będzie blisko niego, nawet pod nim, gdy jego krew ją pokrywała, jako próbę uspokojenia swojego pragnienia. Choć ten epizod nie jest całkowicie potwierdzony, ilustruje on intensywne zauroczenie, jakie gladiatorzy wywoływali w rzymskiej wyższej klasie, aż do punktu wywołania niekontrolowanych pasji. Historia ta sugeruje również, że krew gladiatorów, pełna symbolizmu i mocy, była postrzegana jako lekarstwo na głębsze emocje. Gladiatorzy starożytnego Rzymu, choć spychani na margines społeczeństwa, odgrywali kluczową rolę w kulturze rzymskiej, nie tylko jako wojownicy, ale jako symbole władzy, seksualności i pragnienia. Dzięki swojemu poceniu się, krwi i odwadze, stali się niemal mitycznymi postaciami, pożądanymi przez elitę i podziwianymi przez masy. Choć ich status społeczny był niski, gladiatorzy osiągnęli coś, co mało kto mógł, zdobyli sławę i uznanie i stali się pożądani przez najpotężniejszych ludzi w imperium. Ich historia, choć okrutna i naznaczona nieustanną walką, odzwierciedla sprzeczności rzymskiego społeczeństwa, które podziwiało i seksualizowało tych samych mężczyzn, którzy byli skazani na arenę. Jeśli zaskoczyło Cię poznanie więcej o gladiatorach i ich wpływie na społeczeństwo rzymskie, nie zapomnij zostawić super lajka, podzielić się filmem i zasubskrybować nasz kanał, aby mieć więcej treści o historii Rzymu. Dziękujemy za obejrzenie filmu, do zobaczenia w następnym. Do zobaczenia.